Pierwszy tom, czterdziesty trzeci punkt. Jezus przygotowuje Luizę do odnowienia mistycznych zaślubin w niebie, zatwierdzonych przez Trójcę Przenajświętszą. Dlatego mówi jej o trzech cnotach teologalnych. Wiara. Spędziłam w tym stanie, o którym już wspomniałam, około trzech lat, nieustannie leżąc w łóżku. Pewnego ranka Jezus dał mi do zrozumienia, że chce odnowić zaślubiny, ale nie na ziemi, jak za pierwszym razem, lecz w niebie, w obecności całego dworu niebieskiego. Chciał więc, abym była przygotowana na tak wielką łaskę. Czyniłam, co mogłam, żeby się przygotować, ale ponieważ byłam bardzo nędzna i zbyt słaba, by czynić cokolwiek dobrego, potrzebowałam ręki boskiego mistrza, aby się przygotować, gdyż sama nigdy nie byłabym w stanie oczyścić mojej duszy. Pewnego ranka, w przeddzień Narodzenia Przenajświętszej Maryi Panny, przyszedł mój zawsze łaskawy Jezus, aby mnie przygotować. Ciągle przychodził i odchodził, mówił mi o wierze, a potem mnie zostawiał. Ja zaś czułam, że życie wiary zostało zaszczepione w mojej duszy. Wcześniej miałam wrażenie, że moja dusza była nieokrzesana, a teraz dzięki mowie Jezusa poczułam, że jest tak lekka, iż mogła zagłębić się w Bogu. Raz przypatrywałam się Jego mocy, raz świętości, raz dobroci i temu podobne, a moja dusza była tym zadziwiona. W morzu podziwu mówiłam: potężny Boże, jaka potęga nie rozpadnie się wobec Twojego oblicza. Ogromna świętości Boga, jaka inna świętość, choćby była wzniosła, odważy się przed Tobą ukazać. Potem poczułam, że zstępuję w siebie i ujrzałam swoją nicość oraz marność rzeczy ziemskich i jak wszystko jest niczym wobec Boga. Czułam się jak mały robak, który jest cały pokryty pyłem i który się wspina, żeby zrobić kilka kroków. Aby mnie zniszczyć, wystarczyłoby, żeby ktoś zdeptał mnie nogą, a już byłabym pokonana. Dlatego widząc siebie tak wstrętną, nie miałam niemal odwagi podejść do Boga. Jednak przed moim umysłem ukazała się Jego dobroć i poczułam się przyciągana jak magnes, aby podejść do Niego. Mówiłam sobie, jeśli On jest święty, jest też miłosierny. Jeśli jest potężny, posiada też w sobie pełną i najwyższą dobroć. Wydawało mi się, że dobroć otaczała go z zewnątrz i zalewała go od wewnątrz. Kiedy wpatrywałam się w dobroć Boga, wydawało mi się, że przewyższa ona wszystkie inne Jego przymioty, Ale potem, wpatrując się w inne, widziałam, że wszystkie były równe sobie, ogromne, niezmierzone i niepojęte dla ludzkiej natury. Fiat.